No siemacie wszyscy, z tej strony TeSeR. Słuchajcie, dla wszystkich, którzy są po raz pierwszy na moim kanale, przerabiamy Ducato L4H3 na kampervana. W poprzednich odcinkach robiliśmy sufit, obrabialiśmy okna korkiem, żeby ładnie wyglądało. Co jeszcze robiliśmy? Ocieplaliśmy, układaliśmy instalacje elektryczne, które tutaj widać w tym miejscu. No i co? A dzisiaj przyszła pora na Telesfora, <laughs> czyli obrabiamy ściany panelem winylowym, żeby ładnie to już estetycznie wyglądało. I no jeszcze jedna rzecz, to miejsce tutaj za nadkolem, między nadkolem a drzwiami, to będzie miejsce, w którym będą bezpieczniki, takie miejsce, w którym będą połączenia elektryczne. Także tutaj wstawimy kawałek sklejki. Musimy te przewody wszystkie ładnie wyprowadzić, bo będą tutaj właśnie na tej sklejce łączone. I co jeszcze? No i potem tą sklejkę obłożymy oczywiście tym panelem winylowym. Winyl jest też izolatorem, dielektrykiem, więc jak najbardziej nadaje się pod tego typu rzeczy zamiast bakielitu. No i tyle. Kupy roboty przed nami. <laughs> Zobaczymy, jak nam pójdzie.
How are you feeling? How are you feeling now? When all the pieces seem like they can't be found, I'll be the friend that is standing there. I'll be the hand holding all your cares. I see you now, I'm not going anywhere. We'll find our way back home. We'll find our way back home. No, we'll never have to walk alone. We'll find our way back home. I'm coming home. I'm coming home. We'll find our way back home. Not gonna step back, not gonna step back now. We're flying Higher, we're gonna reach the clouds. I'll be the friend that is standing there. I'll be the hand holding all your cares. I see you now, I'm not going anywhere. We'll find our way back home. We'll find our way back home. No, we'll never have to walk alone. We'll find our way back home. I'm coming home. I'm coming home. We'll find our way back home. I'm coming home. I'm coming home. I'm coming home. I'm coming home. We'll find our way back home. We'll find our way back home. No, we'll never have to walk alone. We'll find our way back home. I'm coming home. I'm coming home. We'll find our way back home.
I know what is happening in your heart, girl. I know because I'm feeling the same. But it is not hard to create a new reality. Let's try do it again. Girl, I know you're looking for a man who can love you to the end and carry out all of your plans. He claims as a friend, 'cause we want to be complete. You feel the speed of the heartbeat when the mate crossed the street. You once told me that you felt alone, that your will wasn't strong anymore. And we were lying while your things were bad. I didn't want that. It felt just like we were going somewhere. I see what we got. Your face is gone to stars. You mean a rush and the leaking blood. Leaving in smile would be so cruel. Happy around you, girl. I know the heart screams loud in your head, but don't let it close down, girl. I'll be better than the man you once had. I happy around you, girl. I know the heart screams loud in your head, but don't let it close down, girl. I'll be better than the man you once had.
The mayor was had. The mayor was had. The mayor was had. I always held you when you felt alone. So the passion was always at home. But we never know how love flows. To solve this puzzle, we need to stumble and see that we are two faces counting stars. You in a rush and the leaking blood. Try to bring.
Pierwszy etap budowania ściany jest za nami, to jest mocowanie pod bezpieczniki. Słuchajcie, z reguły kamperowcy robią to w ten sposób, że kawałek sklejki przykręcają sobie, tam mocują te wszystkie urządzenia, falownik, bezpieczniki i tak dalej. Ja to zrobiłem w ten sposób, że to jest uchylne, na zawiasach można się dostać do tych kabli, które będą pod spodem, do gniazda przyłączeniowego 230 V. No i tyle. Pierwszy błąd zrobiłem taki, że kupiłem kamperowe zamki plastikowe. No, chciałem, żeby było tanio, wyszło byle jak, więc to jest do wymiany. Jak tylko będę zamawiał coś, to zamienię to na jakieś <laughs> porządne zamki, bo to jest naprawdę takie mizerne, że za chwilę to się połamie. To jak w ręce to trzymam, to mam wrażenie, że to się już łamie. Co będziemy tu montować? Będziemy montować bezpieczniki do solarów, bezpiecznik do wejścia 230 V z zewnątrz, ze słupka i trzeci na wyjście po drugiej stronie samochodu, czyli tak zwane wyjście biwakowe 230 V. I ten element będzie do tego służył, żeby właśnie te instalacje tutaj na sobie mieć. Tutaj będzie jeszcze gniazdo bezpieczników 12 V, które rozdysponuje dopływy do wszystkich odbiorników 12-woltowych typu zasilanie 12 V, typu oświetlenie 12 V, gniazda USB, pompka do łazienki, do wody, tego typu rzeczy, które będą wymagały zasilania 12 V, to jeszcze będzie z bezpieczników 12 V tutaj zasilane. I to na zewnątrz będzie tyle. Dla tych wszystkich, którzy teraz dopiero dołączyli do naszego kanału i nie wiedzą, jaka jest idea budowy tego kampera, ja przypominam, że nie będziemy tutaj montować innych urządzeń typu przetwornica, MPPT czy tam falownik. To będzie wewnątrz stacji zasilania, którą kupimy i ta stacja zasilania razem z akumulatorami będzie miała wszystko w sobie.
To jest taka idea, którą założyłem sobie na samym początku i tego się będę trzymał. Teraz tak, przed ścianami musimy jeszcze zrobić tutaj, obrobić ten kąt. To jest stelaż, który będzie jednocześnie ścianką łazienki, więc tutaj mamy taki nieregularny kąt, który się rozszerza w miarę jak się podnosi do góry. Zrobimy to z 2-milimetrowego poliwęglanu, to się nazywa szkło poliwęglanowe, 2 mm. Zapłaciłem w markecie z zielonym trójkątem za to 85 zł bodajże. I teraz mamy tego 1,50 m na 50 m. Wystarczy to, żeby zrobić ten cały kąt. I dopiero później, jak to będzie obrobione, ten kąt właśnie łazienka, ściana, no to będziemy mogli dalej te ściany robić. No jeszcze może pokażę Wam ten kąt. W miarę jak się to podnosi, to już jest wysokość szyby, to się to rozszerza, nie? I tutaj mamy po prostu, musimy to wyrobić, musimy to obrobić, wyrobić tak, żeby był kąt. A później dopiero będziemy kleili ten panele winylowe. No troszkę zabawy, ale szablon powinien pomóc i będzie idealnie. To znaczy tak myślę.
No one knows how.
Słuchajcie, no i teraz muszę wygiąć w łuk tą pleksę i to będzie moje pierwsze gięcie na ciepło. Zrobiłem sobie taki przyrząd z dwóch belek, które zepnę ściskiem stolarskim. Pomiędzy te belki włożę pleksę. No i spróbuję to jakoś wyginać na ciepło, grzejąc opalarką. Z góry też jakieś dwie deseczki dorobię, żeby można było doginać. No i to jest bardzo delikatne, bo już próbowałem na takich starych kawałkach, to się łamie w ręce. Jest temperatura w tej chwili 12 stopni i to jest chyba za zimno, żeby skutecznie się z takimi rzeczami zabawiać. No ale zobaczymy. Jak się to złamie, no to będę musiał wymyślić coś innego. Plan B. No wiadomo, że plan B to porażka.
No one knows how to feel it. I whisper in the air, humming softly to the living. I see a flame inside me, shining on speeds of mine. My soul was weakening. I found you. My world is now complete. I thought it was impossible, but that's how things were to me. I love you, and it's not some reverie. I'll lay down in your arms, and there's where I wanna be forever. I used to have low self-esteem, thoughts stung like bullets in the breeze. But someone touching my strings and sang a song I've never heard, something so sweet. I found you. My world is now complete. I thought it was impossible, but that's how things were to me. I love you, and it's not some reverie. I'll lay down in your arms, and that's where I wanna be. Back then, I was so stupid. Too much anger in the eyes, alone at home with no supplies. I froze all my old dreams. Let's give the past where it belongs, and I said what is to come. I found you. My world is now complete. I thought it was impossible, but that's how
Słuchajcie, no mam troszkę dosyć. Niestety ręce mi opadły. Jedną część wygiąłem w dosyć dobry sposób. Udało mi się, tak to wygląda. Natomiast druga część pękła mi przy wyginaniu. Słuchajcie, 2,5 godziny jestem do tyłu i tak naprawdę nie chce mi się już dzisiaj nic robić. Nie polecam, albo trzeba Trzeba mieć jakieś lepsze narzędzia albo większą wiedzę, natomiast nie polecam zmarnować 3 godziny życia na to, żeby wyginać kawałek pleksji. Na razie tyle. Nic więcej nie mam do dodania.
No, słuchajcie, takie jeszcze uzupełnienia. Chciałem to przykręcić, zacząłem to i na kleju usadzać, i na śrubach, ale powiem Wam szczerze, że rezygnuję z tego, ściągam to, to pęka mi. To mi pęka, lekko nagięta pleksa momentalnie pęka, więc ten pomysł jest do bani. Słuchajcie, do bani już mi świta kolejny pomysł, ale to zdejmuję i na tym kończymy tutaj gięcie pleksy. <laughs> Musimy zrobić inaczej.
Słuchajcie, dzień następny. Dzień następny polegał na tym, że pojechałem sobie do sklepu z wykładzinami. Kupiłem wykładzinę białą podłogową PCV i to jest takie chyba rozwiązanie najbardziej optymalne, dlatego że po pierwsze będzie się to bardzo łatwo montowało na tym rogu, po drugie po dziurach, nierównościach to będzie pracowało sobie i może nawet dobrze tak się stało, jak się stało, bo ja się obawiam, że ta pleksa z czasem mogłaby tam gdzieś popękać jeszcze bardziej. Wtedy byłoby trzeba znowu to rozbierać i naprawiać. I kupiłem kawałek wykładziny z wałka dwumetrowego, 2 metry na 60 centymetrów. Pan w sklepie dał się uprosić i mi taki kawałek 60 centymetrów uciął. Zapłaciłem za to 90 zł. Wykładzina biała, dwustronnie biała, o grubości 2 mm. No nic. Porażka matką sukcesu. Słuchajcie, lecimy dalej. <laughs> Nie poddaję mi się. Mam nadzieję, że dzisiaj to już założę i potem zostanie nam już tylko ściana z paneli. Tak to
Będzie wyglądać. Panel będzie zachodził za to z tej strony także, bo to będzie ściana i tyle, nie? W moich błędach nauczycie, już nie będziecie kombinowali z pleksą, chociaż wielu z Was pewnie potrafi to robić i będzie to ładnie wyglądało. Natomiast z perspektywy tego, co już przemyślałem, a ta pleksa mogłaby później pękać podczas eksploatacji i byłoby trzeba wymieniać to. Mogłaby też wydawać jakieś tam głosy, które podczas jazdy na nierównościach gdzieś tam by to skrzypiało, gdzieś tam by się obcierało. Mogłem tak zacząć od początku. W tym odcinku to wszystko. Już więcej dzisiaj nie zrobię. Miałem nadzieję, że w tym odcinku damy radę zrobić te panele, te winylowe już na ściany, ale sami widzicie, że nie to takie proste i łatwe. Też celowo chciałem pokazać, jak to robię, żeby ktoś mógł się ewentualnie zainspirować, gdyby nie wiedział, jak pewne elementy tej pracy wykonać. Następny odcinek to będzie już taki poświęcony tym ścianom, ale też pojedziemy na wagę, zważyć tego kampera i zobaczymy, ile rzeczywiście to waży. Mam jeszcze koło zapasowe tutaj pod spodem, które chcę wyrzucić. To też jest waga o tam około 30 kg, więc zamiast koła chcę mieć tylko naprawczy zestaw plus bardzo dobre opony. Będziemy też wybierać opony niedługo do kampera. Na oponach nie mogę oszczędzać, dlatego że to nie jest fajna sprawa, jeżeli w trasie gdzieś coś strzeli. Lepiej wydać więcej i mieć potem święty spokój. Dzięki Wam za oglądanie. Jeżeli się podobało, to dajcie łapkę. Jeżeli się nie podobało, to nie dawajcie łapki. No i do zobaczenia, do przyszłego odcinka.